Witam Państwa we wtorek, dwudziestego dziewiątego marca. Nie ustają ostrzały ukraińskich miast, ale Ukraińcy dzielnie odpierają rosyjskie ataki. Niestety codziennie giną ludzie. Rozmiar strat i zniszczeń jest porażający. Zaczynamy Teleexpress, a w nim przegląd informacji z Ukrainy i ze świata. Polska mogłaby znaleźć się w gronie państw, które byłyby gwarantami bezpieczeństwa Ukrainy w ramach przyszłego porozumienia z Rosją. Taką informację przekazał szef ukraińskiej delegacji po rozmowach pokojowych w Stambule. To trzydziesty czwarty dzień rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Na rozkaz Kremla na ukraińskie miasta codziennie spadają bomby. Brutalność Rosji na Ukrainie osiągnęła wyższy poziom niż podczas drugiej wojny światowej, powiedział Wołodymyr Zełenski. Szef ukraińskiej dyplomacji wzywa świat do wprowadzenia zakazu używania symbolu Z, który jest wykorzystywany przez rosyjskich agresorów na Ukrainie. W Niemczech już grozi za to do trzech lat więzienia. Polska wzmacnia sankcje przeciwko Rosji. Rada Ministrów przyjęła projekt uniemożliwiający mnożenie majątków podmiotów wspierających Moskwę. Polski rząd wyprzedza też decyzję Unii Europejskiej w sprawie rosyjskiego węgla, przyjmując całkowitą blokadę importu tego surowca z Rosji na poziomie krajowym. Z powodu pandemii dopiero teraz pożegnano zmarłego przed dwoma laty kompozytora Krzysztofa Pendereckiego. Urna z prochami artysty została złożona w Panteonie Narodowym w Kościele Świętych Piotra i Pawła w Krakowie. Trwa Teleexpress. Za chwilę między innymi wiadomości ze świata sportu. Oto szczegóły. Zostawiła w pociągu jadącym niemal przez całą Polskę torbę z pieniędzmi i dokumentami i odzyskała wszystko. Dziewiętnastolatka z Ukrainy przyjechała po zgubę do gorzowskiej komendy z sąsiedniego województwa. Od lat wspiera potrzebujących i po objęciu obowiązków Miss World to się nie zmieniło. Karolina Bielawska angażuje się w pomoc uchodźcom z Ukrainy w Polsce. Pora na informacje muzyczne. Sting odwołuje najbliższe koncerty z powodu zachorowań na COVID, które wystąpiły w jego ekipie, a o szczegółach opowie Marek Sierocki. Teraz sport. Tak ważnego meczu w chorzowskim Kotle Czarownic dawno nie było. Późnym wieczorem dowiemy się, czy polscy piłkarze pojadą na mundial do Kataru, czy rywalizację o Mistrzostwo Świata obejrzą w telewizji. Za niespełna cztery godziny w finale baraży na Stadionie Śląskim biało-czerwoni powalczą o awans ze Szwedami. Nazywa się Garfield, ale nie jest z bajki, tylko bombardowanej Ukrainy. Kot o takim imieniu przyjechał z Irpienia pod Kijowem do śląskich Mysłowic, zamieszkał w tamtejszym miejskim ośrodku kultury. Zapraszam na jutro na siedemnastą i za chwilę na Teleexpress Extra. Do zobaczenia. Teleexpress Extra. Zaczynamy od języka polskiego, którego chcą się tu uczyć uchodźcy układający sobie życie na nowo. Nie wiedzą, kiedy wrócą do domu i jak długo Rosjanie będą ich atakować. Uchodźcy powoli układają sobie życie w naszym kraju, chcą się uczyć języka polskiego, także po to, by znaleźć dobrą pracę w całym kraju. Takie zajęcia cieszą się ogromnym zainteresowaniem.
Rusza program Poznaj Polskę. Od pierwszego kwietnia w ramach tego projektu dzieci i młodzież będą mogły na wycieczki szkolne pojechać pociągami P K P Intercity. To szansa, by taniej i bezpieczniej dotrzeć do najciekawszych miejsc w kraju. Ponad miesiąc od agresji Rosji na Ukrainę chęć pomagania nie słabnie. Wolontariusze pracują w dzień i w nocy, uchodźcy czują wdzięczność, a nieraz przejmują inicjatywę nawet ci kilkuletni. Choć pandemia powoli odpuszcza, to nadal można się szczepić. Oferta dotyczy także uchodźców z Ukrainy. Szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście mogą przyjąć, zgłaszając się do dowolnego punktu szczepień. A my za chwilę powiemy, dlaczego koźlaki zostały zastąpione paltrakami i co to właściwie takiego. A wcześniej kilka innych ciekawostek. Oto skrót, proszę tylko spojrzeć. Wielkanoc za pasem, baranki z wosku, pisanki zdobione koralikami czy świąteczne kartki. Siostry z Sanktuarium Maryjnego na Górze Chełmskiej w Koszalinie już szykują takie ozdoby, a kupując je przy okazji pomożemy. Teoretycznie nie są to artykuły pierwszej potrzeby, ale z pewnością nie jednej kobiecie dodają pewności siebie. Dlatego gdańszczanki wymyśliły akcję Pomaluję Twój świat Polki Ukrainkom, dzięki której kosmetyki kolorowe trafiają do Ukrainek. Pomoc Ukrainie przynoszą sankcje, ale drobne gesty także mają ogromne znaczenie. Podpisuje się pod tym między innymi pochodzący z Ukrainy, a mieszkający w U S A Wołodymyr Syrej. Polscy kibice odliczają ostatnie godziny do finału baraży ze Szwedami. Wieczorem wielkie emocje czekają też duńskich fanów, choć ich reprezentacja awans na mundial od kilku miesięcy ma już w kieszeni. Podczas meczu towarzyskiego w Kopenhadze wszystkie oczy będą skierowane na Christiana Eriksena. Kończymy dzisiaj. Zapraszam na jutro. A teraz program O co chodzi prowadzi Tadeusz Płużański. Dobrego, spokojnego popołudnia życzę. Do widzenia.